Hej, witajcie, z tej strony Noxy i ten film jest odpowiedzią na wasze komentarze pod ostatnim gameplayem. E, nazwałem go, dajcie mi zatabować, arogancki youtuber nie chce grać normalnym supportem? Ze znakiem zapytania. E, I ten film wywołał sporo kontrowersji. E, już na ten moment ma sześćdziesiąt jeden łapek w dół i w komentarzach było e, pewne poruszenie. Chciałem tutaj w tym filmie zaadresować to, o czym pisaliście. Dużo osób mówiło, że jest niezadowolonych, zawiedzionych, bo nie grałem normalnym supportem, że troluję ludziom gry, co uważam, że jest bardzo, bardzo dalekie od prawdy. I, i myślę, że w tym filmie trochę poodpowiadam po prostu na te komentarze, bo w ten sposób chyba najlepiej mi się będzie do tego ustosunkować. Fister pisze, strasznie nie lubię takiego podejścia jak twoje. Gdybym grał tą, gdybym był tą Kate, Caitlyn, e, irytowałbyś mnie, rola wsparcia nie polega na tym, abyś wybierał sobie postać pod mida, tylko dlatego, że nie chciałeś supporta. Nie polecam takiego zachowania. E, w tym momencie należy w ogóle powiedzieć, dlaczego zdecydowałem się na pick e, Katy. E, sprawa jest taka, że te gry, które są na mm, Headhunterze Noxy, są jeszcze z niskiego elo. Mm, prawdopodobnie to jest najważniejsze, dlatego piku Katy na platynach już bym się na niego pewnie nie zdecydował, e, ale też nie jestem pewien, e, o czym za chwilkę powiem. E, zdecydowałem się na tą Katę głównie dlatego, że grając na niższym elo, e, gdybym wziął pik, który jest głównie po to, żeby faktycznie wspierać swojego carry, tak jak pisałem w komentarzach, to jest pewien rzut monetą. Jeżeli trafił mi się gość, który tego nie wykorzysta, a gdyby potrafił to wykorzystać, prawdopodobnie byłby w wyższym rankingu jednak, to, to ryzykuję przegraną. Jeżeli pikuję postać, którą sam potrafię grać, to wiem, że kernę tą grę niezależnie od tego, jak mu pójdzie. Wydaje mi się, że to jest taki nie najgorszy trade, zwłaszcza o ile dobrze pamiętam, gościu tam misował last hity i tak dalej. Faktycznie nie był pierwszej klasy A D carry i nie dziwi mnie to, bo on jest w niższym rankingu. Gra dla niego mogła być nieprzyjemna, za co mógłbym go jakby osobiście przeprosić, bo e, rozumiem, jeżeli, jeżeli mu się na przykład nie podobała ta linia, e, ale nie stawiałem go w żadnej przegranej sytuacji. Mało tego, e, miałem większą presję na linii niż przeciwny support. Więc e, czy to był zły trade? Czy pick Katy na tych rankingach był zły? Nie wydaje mi się. E, przejdźmy do następnego komentarza. Ontrax. Odcinek tragedia. Ja być najlepszy i patrzeć nuby się jak się zabiją. Support Kata. Ani jednego C C czy też użytecznego skilla, by pomóc drużynie. Zero wizji, bo lepiej iść damage niż wardy. Wszystkie kille dla ciebie, chociaż część mogłeś oddać. E, ca- Kate cały czas sama na linii, co nie jest prawdą, długo stałem z Kate na linii. E, mało tego, Kate nawet jak ją zostawię, ma pewne narzędzia, na przykład duży attack range, żeby sobie poradzić z tym, jak jest sama pod wieżą, a przeciwnicy nie mieli wcale team compu, który powinien ją łatwo zabijać, jeżeli by nie wychodziła na niebezpieczną pozycję. W większości przypadków tego typu gra jest przegrana, bo A D carry jest tak w plecy, że staje się bezużyteczny. Tak można się bawić na normalach, nie na rankedach. Miała być seria, która pokazuje, jak grać na liniach i przenieść przewagę na całą drużynę, żeby wygrywać jak najwięcej gier. E, dobra. E, więc zacznijmy od początku. Mm. Od tego, że Kata nie ma ani jednego C C albo użytecznego skilla, żeby pomóc drużynie. Owszem, Kata jest, e, Kata jak pikuje ją na bota, jest troszeczkę innej klasy postacią. Nie chodzi w niej o to, e, żeby mm, dawać drużynie dodatkowy, dodatkowy czas, bo nikogo nie uratuję ani nikogo nie zatrzymam z przeciwnej drużyny. Kata jest supportem dwóch rodzajów. Albo się nafidujesz i sam zabijasz przeciwników, albo czekasz na walki drużynowe i dobijasz po prostu swoje cele. Tak jak to w tym komentarzu. Tak, że zgarniam fragi. I jest to ok, dlatego że popatrz na to z tej perspektywy. Osoby, które obrażają mnie pod tym filmem, znaczy nie obrażają mnie, tylko są po prostu niezadowolone, mówią, że gram samolubnie. Z drugiej strony popatrzcie na to jako na grę drużynową. E, najlepiej, jako Katarina, najlepiej skaluje się ze złotem z całej drużyny. E, moje przedmioty dają nam drużynowo jakby jak najwięcej damage'a, e, więc nie jest to dziwne, że zgarniam te fragi, zwłaszcza że mam pasywę, która daje mi potem resety. E, zero wizji, bo lepiej iść w damage niż w wardy. I to jest kolejna rzecz, o której chciałem porozmawiać. E, tak, to prawda. E, nie zbudowałem ani Sightstone'a, nie stawiałem za bardzo wizji. E, tyle, że nie wydaje mi się, żeby to było jakimkolwiek problemem dla mojej drużyny, bo tworzyłem bardzo dużą presję. E, tworzyłem na tyle dużą presję i wyrobiliśmy sobie na tyle dużą przewagę, że nawet, e, że wardy nie były nam potrzebne. Bo mam wrażenie, że ludzie troszeczkę tego nie rozumieją. E, wardy są pewnym narzędziem do osiągnięcia celu. To nie jest coś, co jest samo dla siebie. To nie jest tak, że kupuję Sightstone'a i stawiam wardy, bo jestem supportem i okej. I tyle wystarczy. Eee, wcale tak nie jest, bo wardy są e, narzędziem do osiągnięcia celu. Chodzi o to, żeby dać informacje swojej drużynie, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo, e, ewentualnie móc e, wiedzieć, gdzie jest przeciwnik, żeby zagrać na niego bardziej agresywnie. Nie wydaje mi się, żebym w tych e, terenach, e, przez to, że nie kupiłem Sightstone'a i nie stawiał tak dużo wardów, e, żebym odpuścił przeciwnikom. Bo grałem w sposób e, dosyć agresywny i, i co? I wydaje mi się, że to też wyszło nie najgorzej. Również dla, również dla mojej Kate, e, która zresztą dostała darmową grę, niezależnie od tego, jakby zagrała. Czy to brzmi trochę arogancko? Mm, być może. Być może to może brzmieć dla niektórych arogancko, e, ale musicie wiedzieć, że Przede wszystkim grałem tam dla zwycięstwa i seria Droga do Pretendenta z jednej strony jest po to, żeby pokazać wam, jak grać na liniach, a z drugiej strony jest po to, żebym wygrywał. Bo jednak chcę wbić ten ranking jak najszybciej i nie do końca jest mi na rękę, żeby przegrywać gry i ryzykować przegraną. Też nie chcę się męczyć. Część z was może myśleć w ogóle, że takie gry są dla mnie przyjemne, że sobie podbijam ego. Też są takie zarzuty. Nie do końca, nie do końca. Seria Droga do Pretendenta zaczyna się od brązu, dlatego że jakby takie, takie koncepcyjnie było założenie, które podjęliśmy z telewizją, z którą wspólnie nagrywam tą serię. A to nie jest tak, że to był mój pomysł, nie podbija mi to za bardzo ego. Gdybym tylko mógł, od razu bym to konto przeniósł na platyny, bo takie stąpy kosztują mnie czas, a niczego mnie nie uczą. I nie sądzę, żebym jakoś specjalnie sobie podbijał ego, nawet jeżeli tak to wygląda. Jeżeli odnosicie takie wrażenie, to myślę, że jest mylne. Okej. Chyba z tego komentarza troszeczkę... Mm, troszeczkę e, powiedziałem. E, Pawłowski ikonie Rafał. To, że jesteś smerfem, nie znaczy, że obowiązują cię inne zasady. Przez takich jak ty, boostowane ścierwa, spadam z rang. E, nie sądzę, żeby ktokolwiek przez mnie, przeze mnie spadł z rangi, e, bo niezależnie od tego, czy ja tutaj pójdę coś, co uważane jest za trollpika, czy nie, e, to jednak mimo wszystko dałem zwycięstwo. E, zresztą abstrahując już od tego, e, jeżeli myślicie, że nietypowe piki, że nie da się nimi wygrywać kiedyś, w diamencie drugim pikowałem Mundo na supporta. Bo to jednak nie jest moja rola. Musicie zrozumieć, że ja po prostu typowym supportem zagram bardzo słabo. Nie jestem osobą, która dobrze gra postaciami wspierającymi i to się nawarstwia. Tym gorzej gram supportem, z nim, z im niższą rangą gram, dlatego że ludzie po prostu nie nadążają za inicjatywą, z jaką wychodzi support z wyższej rangi. I myślę, że to jest w ogóle problem wielu supportów z wyższego elo, jak mają smurfować, dlatego też często prawdopodobnie nie grają na supportach, a przerzucają się na, na inne linie i grają dopiero supportami od wyższych rankingów. To, że jesteś smurfem, nie znaczy, że obowiązują cię inne zasady. Owszem, dlatego poszedłem na tego bota, nic nie powiedziałem, spytałem, czy ktoś się ze mną zeswapuje, nikt nie odpowiedział, dlatego poszedłem bota. Na początku nie zgarniałem C S-ów Kate, być może potem coś zgarniałem, dlatego że traciła je sama, więc po prostu by się marnowały, ale to nie jest tak, że ja postąpiłem w jakiś sposób niecny, poszedłem na tego supporta i byłem gotowy jej pomagać, zależnie od tego, jak jej pójdzie. I wydaje mi się, że też to nie jest tak, że byłem useless. Później, bo tworzyłem dużą presję, prawda? Gościu miał naprawdę dużo wolnego miejsca, żeby farmić. Później zszedłem z linii, ale to też nie jest tak, że ona o tym nie wiedziała. Wiedząc o tym, powinna grać troszeczkę bardziej defensywnie.
Twoja duma ucierpi, jak posupportujesz brązowi. Myślę, że o tym już powiedziałem. E, dlaczego supportowanie brązowi jest e, ryzykowne i dlaczego lepiej siąść na comfort pick. E, grając takim supportem, tylko bardziej potwierdzasz mit, że nie da się wykierować normalnym supportem i potem bierzesz takie gówniane czempy na tę rolę, zamiast pokazać, że możliwe jest granie supportem i wygrywanie samemu, to jeszcze bardziej odechęcasz ludzi od grania normalnymi supportami. Powiem szczerze, gardzę ludźmi, co boją się grać prawdziwym supportem. Eee, ja nie wiem, co w tym złego, że pomagamy drużynie. Brak damage, graj Zero czy Malzą. Mm. Da się kierować normalnym supportem, to prawda. E, kwestia jest taka, że grając e, normalnym supportem, na przykład Leoną mm, w brązie miałbym powiedzmy sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent win rate, a grając z Katą sto procent win rate. I w tym momencie jedyną logiczną decyzją jest dla mnie wzięcie supporta, którym będę miał większy win rate. E, ten win rate Leonu i tak dalej wynika z tego, że będą gry, kiedy top lane się nafiduje, a na przykład mid lane też przeciwny, a ja z moim A D carry nie będę w stanie nigdzie wbić, bo gościu nie będzie na przykład reagował na moje inicjacje, prawda? E, I w takiej sytuacji jest, e, przegram. Przegram po prostu tę grę. Owszem, da się wygrywać normalnym supportem. Jeżeli nie smurfujecie, to nie polecam grania nietypowymi pikami, chyba że jesteście nimi, że czujecie się na nich pewnie, bo możecie w ten sposób przegrać swojej drużynie. E, dobra. I ostatni komentarz, do jakiego, do jakiego chcę się odnieść. E, swoją drogą e, chciałem powiedzieć, że to jest komentarz napisany przez Kronola jedenaście i mam wrażenie, że z osób niezadowolonych on najlepiej wyraził swoje niezadowolenie w taki sposób najbardziej... Mm, najbardziej okej, sam nie wiem, jak to powiedzieć. Rozumiem, że w tym przypadku Kata mogła być dobrym ki- e, pikiem. E, jednak do cholery, grając takimi pikami na wizji, utwierdzasz ludzi w przekonaniu, że typowymi supportami nie da się wykierować. Pokaż, że grę można wygrać Annie, Braumem, Threshem czy Lux. I tak masz przewagę skilla, więc pokaż, że da się wygrać grając standardowymi pikami. Rozumiem, że starasz się zmaksymalizować szanse na zwycięstwo, ale to powinien być film pokazujący, jak powinno się grać, by wygrać, niekoniecznie umiejąc wyklikać się skillami jak Diamond czy Master. Wydaje mi się, że ta seria miała być poradnikowa i w dużej części jest na szczęście, jednak zapomniałeś, że Champion Select też jest ważne. Poza tym pikiem osłabiłeś morale drużyny, a przynajmniej, a w tym przypadku Kha'Zixa, to też ich wina, że niepotrzebnie się denerwują. Eee, Okej. Mm.
Eee, dobra. Mm. Więc ten komentarz e, głównie chodzi o to, że nie piknąłem normalnej postaci. Część, część rzeczy stąd e, już zaadresowałem, e, rozmawiając o innych komentarzach. E, Chciałem powiedzieć też coś o tej serii. E, Ta seria jest poradnikowa o tyle, że staram się tłumaczyć najlepiej to, co, to, co robię, najlepiej jak potrafię. E, Tyle, że nie jest to jakby główny jej cel. Głównym celem tej serii jest to, żebym wbił jak najwyższy ranking. I nie zrobię tego, jeżeli nie będę starał się zmaksymalizować swojej szansy na wygranej. W tym momencie chciałem bardzo wyraźnie podkreślić, że da się wygrać standardowymi pikami. E, można wygrywać Eni, można wygrywać Braumem, Threshem. E, I to jest, e, dla większości ludzi będzie to miało największą szansę na wygraną. Eni mogłem piknąć, to jest też e, pik supportowy, który faktycznie mogłem wziąć w tej sytuacji, dlatego że ma on duże obrażenia. Bo jeżeli wziąłbym na przykład Thresha, który, e, który e, albo Brauma, Braum jest lepszym przykładem, który sam nie zadaje obrażeń, nawet jeżeli zagrałbym w sposób dobry, a niekoniecznie bym zagrał, bo tymi postaciami jestem po prostu cienki. E, ale nawet gdybym zagrał w sposób dobry, niekoniecznie ktoś by to wykorzystał. Biorąc postać, która ma damage, staje się niezależna od drużyny. Jeżeli nie potraficie sami wykorzystać damage'a, e, bo na przykład nie smurfujecie i nie będziecie potrafili sami wyjść z inicjatywą, grając postacią zadającą obrażenia, e, to taki support wam nie wyjdzie i lepiej, żebyście grali standardową postacią. E, I generalnie umywam ręce tutaj, jeżeli ktoś myśli, że siądzie na Katarinę support i będzie nią grał, a nie potrafi grać Katą, to nie jest dobry pomysł i tego nie róbcie, ok? E, dobra, ten film wyszedł odrobinę długi. E, nie wiem, czy ktoś do tego momentu w ogóle dotrwał. E, I mam nadzieję, że zaadresowałem tutaj część rzeczy, e, która, która była... E, nie tak, część zarzutów osób, które negatywnie się wypowiadały i o ostatnim filmie, i o mnie, e, <laughs> dlatego że zrobiłem taki film. E, wiedzcie, że mm, wynika to po części z tego, że nie umiem supportować. Gram cztery, czterema rolami, co i tak jest dosyć elastyczne, bo nie tak dużo graczy gra na czterech rolach. E, Ja gram głównie mid top, a jeżeli trzeba, to też jungle i bota. Support jest jedyną rolą, której jakby nie potrafię. E, I dlatego robię to odrobinę na swój sposób, tak żeby mieć jak największą szansę na wygraną. E, To tyle w tym filmie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania albo <laughs> zarzuty, to możecie napisać w komentarzach. Już nie będę robił osobnego filmu, ale jeżeli wasz komentarz się nie powtarza, nie odpowiadałem na to pytanie, to w komentarzach na pewno na nie odpowiem. Ok, więc to na tyle. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace.